Chłopaki do wzięcia to popularny program matrymonialny, który zdobył dużą popularność w Polsce. Tworzony przez Jerzego Morawskiego, program skupia się na mężczyznach z wiejskich czy małomiasteczkowych obszarów, którzy szukają miłości. Bohaterowie przedstawiają swoje historie życiowe, a widzowie śledzą ich starania o znalezienie partnerki. W kontekście wynagrodzenia dla uczestników, Morawski podkreślił, że nie przewiduje się dla nich gaży. Argumentował, że taka forma wynagrodzenia mogłaby skłonić uczestników do zmyślania lub naginania faktów, co byłoby sprzeczne z założeniem programu, mającego przedstawiać prawdziwe historie. W związku z tym produkcja programu nie miała przewidzianego budżetu na honoraria dla uczestników. Zamiast tego starano się pomagać bohaterom w inny sposób, zapewniając na przykład opiekę stomatologiczną, czasem także finansowo, aby ulżyć w ich trudnych sytuacjach życiowych. Niemniej jednak doniesienia medialne sugerują, że uczestnicy programu mogli otrzymywać wynagrodzenie w wysokości 500 zł za odcinek. Pomimo tego, produkcja podtrzymuje, że Chłopaki do wzięcia nie jest reżyserowany, a zachowania bohaterów są autentyczne, bez ingerencji scenarzystów. Wskazuje się, że program ma na celu ukazywanie prawdziwych historii życiowych mężczyzn, którzy biorą udział w poszukiwaniach miłości.